Kapłański, ludu królewski, zgromadzenie święte, ludu Boży, śpiewaj Twemu
W wielkoczwartkowy poranek w białostockiej Bazylice Archikatedralnej 253 kapłanów wraz z metropolitą arcybiskupem Edwardem Ozorowskim oraz arcybiskupem Stanisławem Szymeckim celebrowało mszę świętą Krzyżma. W homilii pasterz Kościoła Białostockiego przypomniał o chrześcijańskim obowiązku i powołaniu do głoszenia niezmiennej Chrystusowej Ewangelii, pomimo zmieniających się zewnętrznych okoliczności.
W przeciągu roku zaszło wiele zmian i niestety nie wszystkie wyszły na lepsze. Wiatry z zachodu i ze wschodu zamąciły w umysłach ludzi. Któż by się spodziewał, że znajdzie się tak wielu takich, którzy bezczeszczą krzyż i depczą Boże przykazania, szerzą sromotę, podkopują fundamenty ładu społecznego. Ludzie ci już nie pytają, czy Bóg istnieje.
Arcybiskup metropolita zachęcał wszystkich zgromadzonych do odwagi w głoszeniu Ewangelii. Kapłanów i wiernych prosił, by nie tworzyli podziałów w Kościele na hierarchię i świeckich i wciąż budowali jedność.
Te słowa chciałbym także kierować i do was, wierni świeccy, o których Pismo Święte mówi, iż jesteście królewskim ludem Bożym. Aby nie było podziałów na my i wy, aby to, co świeckie, było zawsze budowane na tym, co sakralne. Aby nie dać się podzielić, bo takie pokusy ma dzisiaj wielu. Nie ulegajmy tak zwanej taniej propagandzie. Nie ulegajmy tym, którzy są przedstawicielami nie ducha Kościoła, tylko ducha pochodzącego skądinąd, czyli ducha złego.
Obecni na mszy świętej kapłani odnowili swoje przyrzeczenia z dnia święceń.
Rocznicę dnia, w którym Chrystus dał udział w swoim kapłaństwie apostołom i nam, pytam każdego z was, czy chcesz odnowić przyrzeczenia złożone w dniu święceń wobec biskupa i świętego ludu Bożego? Czy chcesz pobożnie i z wiarą odprawiać misteria Chrystusa na chwałę Boga i dla uświęcenia ludu chrześcijańskiego zgodnie z tradycją Kościoła?
Podczas liturgii zostały poświęcone oleje święte używane przez cały rok do sprawowania sakramentów. Olej chorych używany przy sakramencie namaszczenia chorych. Olej katechumenów używany do namaszczenia dorosłych, którzy przygotowują się do sakramentu Chrztu Świętego. A na zakończenie uroczystości konsekrowany został olej Krzyżma Świętego, używany przy udzielaniu sakramentów chrztu, bierzmowania i kapłaństwa.
Błagamy Cię, Boże, uświęć swoim błogosławieństwem ten olej, niech go przeniknie moc Ducha Świętego za współdziałaniem potęgi Chrystusa Twojego Syna. Od Jego świętego imienia wzięło swoje nazwę krzyżmo, którym namaszczałeś kapłanów i królów, proroków i męczenników. Niech Twoja moc uczyni to krzyżmo sakramentalnym znakiem pełnego zbawienia i życia dla tych, którzy mają się odnowić przez obmycie wodą Chrztu Świętego. Niech wszyscy ochrzczeni, przeniknięci świętym namaszczeniem i uwolnieni od grzechu pierworodnego staną się Twoją świątynią i wydają woń niewinnego życia. Niech zgodnie z Twoim postanowieniem otrzymają godność królewską, kapłańską i prorocką, przyobleką się w szatę niezniszczalnej łaski. Niech dla odrodzonych z wody i Ducha Świętego olej ten stanie się krzyżmem zbawienia i sprawi, by mieli oni uczestnictwo w życiu wiecznym i współudział w chwale niebieskiej. Przez Chrystusa Pana naszego.
We mszy Krzyżma uczestniczyli ministranci z całej archidiecezji. Po celebracji wraz ze swoimi opiekunami udali się na spotkanie i wspólny posiłek z rektorem i alumnami Archidiecezjalnego Wyższego Seminarium Duchownego w Białymstoku. Archidiecezja białostocka liczy aktualnie 413 kapłanów. Część z nich niesie pomoc duszpasterską poza granicami Polski. We Włoszech, Francji, Irlandii, Irlandii Północnej, Niemczech, Szwajcarii, Austrii, Belgii, Grecji, USA, Kanadzie i na Białorusi oraz na misjach w Argentynie, Gruzji i Uzbekistanie.